Ruch, ruch, ruch u nas w studiu, tak jest, bo mamy dzisiaj dużo gości, intensywnie,
Ruchy, zapraszamy. Jest bardzo dzisiaj dynamicznie.
Dzień dobry.
tak jest. Teraz troszeczkę o...
Witamy, Bartek Stefański z nami.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy powiedzieć, że teraz trochę o zdrowiu psychicznym.
I psychicznym takie trudne tematy będą. Kiedyś, kiedy byłeś u nas, no to rozmawialiśmy o rozstaniu.
Tak.
Co wbrew, no nie wbrew pozorom. To jest oczywiste, tak, no jak odzyskać, jeśli jak już się nie da.
Najpierw o tym, jak odzyskać ex, potem jak się z tym rozstaniem pogodzić.
Jasne, no i wtedy też wspomnieliśmy o chyba 7 ranach, które każdy z nas nosi po prostu, bo nabywa i je podczas swojego życia,
Tak. Mhm.
Często dzieciństwa.
dzieciństwa.
Podczas dzieciństwa, dokładnie tak.
Tego, bo do którego roku powiedziałeś, że wszystko chłoniemy do 6, czyli to jest ten moment, kiedy najważniejsze rzeczy się w nas rozgrywają i jeszcze ewentualnie, jeśli się dobrze rozegrają, no to tym mniej mamy do poprawy później.
Do szóstego.
No widać, że uważnie słuchałeś.
No,
<laughs>
Powiem coś zaskakującego być może.
dobrze, że taki wniosek, a nie inny miałaś. Dobrze, dziękuję.
Być może to będzie zaskakujące, ale praktycznie do szóstego roku życia jesteśmy uformowani jako ludzie. Czyli ten okres od momentu poczęcia, czyli kiedy dziecko jest w łonie matki w czasie ciąży, do końca szóstego roku życia, to jest mniej więcej, oczywiście to nie jest co do dnia, to jest proces, w którym rodzice, bo głównie wychowujemy się z rodzicami, nie zawsze tak jest, ale najczęściej, formują nas jako ludzi i my już wtedy jesteśmy tak naprawdę, wchodzimy z tym w życie. Oczywiście potem w czasie okresu dzieciństwa dalszego, bycia nastolatkiem, rodzice to kontynuują ten proces, no bo oni są dalej tymi samymi osobami i my potem wchodzimy w życie dorosłe z tymi wszystkimi ranami i też ja mam taką koncepcję, że po prostu jesteśmy chodzącymi tymi ranami. Jest ich 5, a dwie kolejne, czyli szósta i siódma, one są wynikową tych 5.
Mhm.
I pierwsza rana, którą mamy i którą nabywamy od momentu poczęcia do końca pierwszego roku życia, czyli prawie przez 2 lata, to jest rana odrzucenia, o której dzisiaj najwięcej powiem. Oprócz tego w kolejnych latach jest rana porzucenia, rana zdrady, upokorzenia i niesprawiedliwości. I to jest 5 głównych ran, które w procesie wychowawczym w domu my dostajemy od naszych rodziców albo od naszych opiekunów, czyli tych, którzy się nami zajmowali.
Mhm.
Chociaż jeżeli nie było naszych rodziców, a byli jacyś opiekunowie, to tak naprawdę my tych rodziców biologicznych i tak mamy. Oni jacyś są, tylko my ich nie znamy na przykład.
Nie znamy
I
Tak,
ich, tak.
tutaj już doświadczyliśmy tego, tutaj już doświadczyliśmy na tym etapie tego porzucenia, tak?
ale oni działają na nas i tak. Mhm.
Na tym etapie przez pierwsze 2 lata, tak?
Pierwsze 2 lata zaznaczam okres prenatalny w ciąży, bo wtedy dziecko, jakby jest człowiek w ciele kobiety, który czuje wszystkie emocje, które kobieta ma w sobie.
A tak. Mhm.
Czyli jeżeli jest konflikt z partnerem, z ojcem dziecka albo jakieś inne konflikty w życiu kobiety, lęk, ona nie czuje się bezpieczna, to wówczas i dziecko nie czuje się bezpieczne, kobieta nie może bezpiecznie przyjąć dziecka na świat tak na lekko.
I wówczas zaczyna myśleć o tym na przykład, czy chciała mieć to dziecko, czy chciała być w ciąży, czy może lepiej by było, gdyby nie była, bo są takie, a nie inne okoliczności, różne te okoliczności są. I to odrzucenie się już wtedy pojawia, bo ciało kobiety się spina, więc i ciało dziecka się spina, są emocje i my już wtedy odczuwamy to. To w zasadzie najwięcej się odbywa w czasie ciąży. No i potem jakby czas przyjęcia dziecka, czyli pierwszy rok, gdzie dziecko się czuje przyjęte, kochane przez rodziców, chciane, a bywa z tym różnie. No i tutaj możemy przyjąć jakąś skalę tych ran od 0 do 100, ja sobie tak wyobrażam. Nie ma takiej skali, ja ją sam po prostu sobie jakoś wyobrażam, kiedy pracuję z klientami. I w zależności od tego, czy rodzice, nie wiem, trochę tylko odrzucili dziecko, czy całkowicie, bo na przykład od razu oddali je komuś. Tak się często zdarza, albo do żłobka oddali, albo pracują po 10-12 godzin i z dzieckiem jest niania, babcia czy ktokolwiek inny, no to dziecku się ta rana wytwarza ogromna i ona polega głównie na tym, że człowiek, potem my jako dorośli ludzie, bardzo rzadko odnosimy to, że to, co my mamy, to było z okresu właśnie pierwszych naszych lat.
Zdarza się pewnie.
I my często po prostu nie czujemy sensu życia, mówiąc w skrócie. Nie czujemy się potrzebni, chciani. Często jest tak, że mamy wszystkie dobra materialne, niby wygodne, komfortowe życie, ale nie czujemy w ogóle tego życia. I to jest właśnie ta rana odrzucenia, bo my nie zostaliśmy przyjęci przez naszych rodziców. To znaczy tacy jakby z miłością i z uczuciem, że witaj, cześć, jesteś z nami tutaj na świecie, czekaliśmy na ciebie, jestem twoją mamą, jestem twoim tatą i jakby chcieliśmy ciebie.
Czekaliśmy. Mhm.
I człowiek, który dostał to od rodziców, ma połowę szczęścia już w kieszeni <laughs> albo nawet 70%, a jeżeli jakkolwiek na różnym poziomie były tutaj zawirowania przy przyjęciu dziecka na świat, no to później w odpowiedni sposób to nam się układa w naszym życiu i to też często w relacjach, ale też w pieniądzach, w pracy. To w zasadzie ma wpływ na całe nasze życie ta rana.
No właśnie, czy to jest tak, że jeżeli zostaliśmy odrzuceni jako dzieci, czy później powielamy schemat i dążymy do budowania na przykład relacji, w której jesteśmy notorycznie odrzucani?
Odrzucamy. No właśnie.
Każda z tych ran powoduje, że człowiek wkłada na siebie maskę, która gwarantuje mu przeżycie. To znaczy, że gdyby dziecko w swoich emocjach, to oczywiście dzieje się na poziomie podświadomym, no bo dziecko jakby nie ma tak wykształconego rozumu, żeby mogło przekalkulować, co się z nim dzieje, po prostu czuje i musi włożyć maskę, która go ochroni. I to później w życiu dorosłym ta maska nazywa się przy ranie odrzucenia. To jest mechanizm ochronny, który mówi o tym, że mamy syndrom uciekającego.
Mhm.
To znaczy, że to my będziemy kończyć szybciej relacje, chętniej, w obawie, Że to jest dla nas bezpieczniejsze,
Znienawidź, zanim cię znienawidzą, tak niektórzy mówią, tak.
żeby znowu nie poczuć tego odrzucenia. To znaczy ja skończę tą relację, czuję się niepewnie w tej relacji, więc szybko ją zakończę na wszelki wypadek, żeby nie poczuć później znowu tego lęku, tej rozpaczy, tego cierpienia związanego z odrzuceniem.
Mhm. Tak, tak, tak. No to rzeczywiście.
I to się dzieje instynktownie. Ludzie nie wiedzą, że tak robią.
Ale robią. To już sobie kojarzę przynajmniej ze 3 takie sytuacje gdzieś.
Ale robią to.
Właśnie takie.
Tak, bo właśnie chciałem zaznaczyć, że te wszystkie rany mamy my wszyscy.
Mhm.
Także państwo, ja, wszyscy ludzie na ziemi mają te rany.
Jeżeli nie na pierwszym poziomie, tak, porzucenia, to na jakimś innym, tak? O którym wspomnieliśmy.
Po prostu to porzucenie lub odrzucenie może być mniejsze lub bardzo duże. Jeżeli kobieta całą ciążę myślała o aborcji, a później oddała do domu dziecka dziecko, no to jest ogromne.
Nie, no to możemy sobie wyobrazić, że jest rzeczywiście zupełnie inne niż wtedy, kiedy babcia się zajmuje dzieckiem, no bo rodzice są 10 godzin w pracy, tak.
To jest ogromne. Albo jak kobieta raz pomyślała, czy dwa o tym, no bo coś tam, ale generalnie jakoś się poukładało.
Jasne. Mhm.
Więc te poziomy się różnią wtedy.
Tak.
No to jest niezwykle ciekawe i omówiliśmy.
Temat rzeka, moglibyśmy tak bardzo długo rozmawiać, ale
To jest
Tak, dlatego,
niestety nasz czas się kończy.
ogromny.
szanowni państwo, ponieważ to jest bardzo ciekawy temat, a tych poziomów, o których Bartek wspomniałeś, jest naprawdę, tych ran jest bardzo dużo, dlatego rozpoczynamy taki, można powiedzieć, cykl i Bartek przez najbliższe 7, teraz już 6 spotkań będzie nas odwiedza i tak jest w środowych, każdą środę spotykamy się i o kolejnych ranach będziemy rozmawiać i o tym, jak one wpływają na nasze życie.
No i tych ran w ogóle. 6 spotkań środowych. No i pewnie jeszcze sobie gdzieś później powiemy, jak walczyć gdzieś z tymi wszystkimi,
Dziękujemy.
Uleczać.
To na pewno,
uleczać właśnie.
Uleczać.
Tak, o dobrze, tak, uleczać.
także potem zaczniemy kolejny cykl terapeutyczny. Bardzo dziękujemy Ci
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
za rozmowę. Teraz trochę informacji o tym, co na naszej antenie i zapowiemy kulturalne wydarzenie, tak, Filharmonia Lubelska.
No i później z kolei co tu blisko w Filharmonii, tak.